Czy będzie znowu na podium?
No, chyba rekord skoczni. Chyba rekord skoczni.
На сегодняшних соревнованиях. Размочили вот эту магическую отметку. Чем ответит лидер общего зачета, трехкратный победитель этапов этого лета Симон Аман. Один олимпийский чемпион против другого. И ого-го!
Schon sein. Auch hervorragende Landung von Janne Ahonen. Aber das macht normalerweise der Andi, ich will nicht sagen mit links und vierzig Fieber, aber wenn er trifft, dann geht er Er hat getroffen, er hat getroffen.
Ah ja, der geht noch weiter.
Oh, das war Schanzenrekord.
Małysz skoczył sto trzydzieści cztery i sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Drugiego Austriaka Andreasa Widhölzla wyprzedził o ponad trzynaście punktów. Mateusz Rutkowski był dwudziesty dziewiąty. Do rozegrania pozostały jeszcze trzy konkursy. Najbliższe w niedzielę w Innsbrucku.
Skoczków, którzy także obserwują rywalizację innych. A skoro o Yuki Sato wspomniałem, no to popatrzmy na skok Japończyka. Mówiłem wczoraj to zwycięstwo sto trzydzieści cztery i pół i sto czterdzieści jeden i pół. Tak skakał Yukiya Sato wczoraj, a dzisiaj? A dzisiaj odpalił niesamowitą petardę Yukiya Sato. To będzie nowy rekord skoczni. Do tej pory sto czterdzieści cztery Tilena Bartola, a ile dzisiaj sto czterdzieści pięć metrów Yukiya Sato. No niewiarygodne. Stok, trzymajmy ręce za naszego skoczka. Drugi po pierwszej serii. Dobrze, dobrze, leć Kamil, leci jak najdalej, jak najdalej, wyciągnij się jak najdalej można. Bardzo ładny skok Kamila. Rewelacyjna postawa naszego skoczka.
Platforma o numerze trzydziestym siódmym i lider klasyfikacji letniego Grand Prix Jakub Janda na rozbiegu. Reprezentant Czech już w powietrzu, niezbyt imponująca prędkość na progu, ale leci bardzo daleko.
A teraz machnął ręką uzbrojoną w chorągiewkę Pointner. Agresywne wyjście z progu, świetna prędkość i Ramsauer. Fantastyczny skok, około, myślę, że może rekord skoczni nowy.
Člen té nové nastupující generace, osmnáctiletý závodník Innsbruckého klubu Gregor Schlierenzauer, poslední muž prvního kola, skočí ještě dál. Vypadá to, že ano. Potíže na dopadu, ale Gregor Schlierenzauer je
Na chorągiewkę, jaką trzymał Łukasz Kruczek i Maciek Kot. Maciek, który tutaj spisuje się bardzo dobrze. Wczoraj sto cztery i pół metra zwyciężył podczas kwalifikacji, ależ teraz pofrunął Maciek Kot, coś niewiarygodnego.
Dwaj Słoweńcy, Norweg. Ależ daleko, piękny skok Jerneja.
Of Japan, who is the top man in the rankings. Schlierenzauer, great timing off the table, and that is very close to the hill record. Well, Klimov for Russia, it, well, he's he needs something monstrous to get the Russians anywhere near back to the podium. That was very good. The shape was excellent. The distance is enormous.
Pięćdziesiąt osiem metrów. No ale widzimy, ma dobry wiatr pod narty, musiałby więc rozprawić się z rekordem skoczni, aby wyprzedzić Dawida Kubackiego. Czy zdoła tego dokonać? O, ładnie skacze Rosjanin.
No i tak, tak.
No, brawa dla Klimowa, ten żółty plastron lidera.